Bardzo ciężkie spotkanie z mega niewygodnym rywalem.
Zaczniemy sobie na spokojnie tutaj z analizą przeciwnika. Bartek przygotował bardzo dobry materiał a propos naszego najbliższego przeciwnika, czyli dzisiejszego zespołu reprezentacji Węgier.
Generalnie przed nami, myślę, bardzo ciężkie spotkanie z mega niewygodnym rywalem, bo to będzie taki bardzo charakterny zespół, taki, który nie będzie odpuszczał w żadnym momencie spotkania. Będzie nam się wydawało dzisiaj, że jesteśmy lepsi w każdym aspekcie od nich, ale oni naprawdę są mega zorganizowani, dobrze bronią. Jest to taki zespół z charakterem, który was tam skrobnie, który was tam zaczepi, więc my też mentalnie musimy do tego spotkania podejść, że będą takie chamki i my też musimy być chamkami, ale w dobrych momentach i nasza głowa musi być otwarta po prostu na to, jak oni do nas podejdą, tak? Biega go środek, ten prawy obrońca sobie wolną przestrzeń zwolnioną. No i takie akcje oni bardzo często powielali.
No powiewali bardzo dużo, tak jest, więc no, na to musimy być czujni.
Tak.
Sprawa druga, jeżeli nie będzie zaangażowania, nie będzie determinacji, to co pokazał Bartek, to nic z tego nie będzie. To nic z tego nie będzie. Jeżeli nie będziemy walczyć za siebie jeden za drugiego. Tak jak wam powiedziałem na początku, sami to powiedzieliście. W domu się nikt nie krytykuje, bo dom to jest siła, tam się wspieramy. Jeżeli ktoś straci piłkę, to nie rozkładam łap i mówię, kurczę, co tam zagra, jestem tu, nie. Tylko odpalam sobie motor i muszę pomóc koledze, bo kolega był tu, przykładowo ja jestem tu i tu straciłem piłkę, ale widzę, że jest problem, to niestety, ale muszę wrócić głębiej ja. Bo to jest zespół, panowie, to jest dom. Tu jest wasza siła, pamiętajcie o tym, w tym zespole. Jesteście 15 gości, tu było 150 osób na konsultacjach. Każdy chciał być na waszym miejscu. A wiecie o tym doskonale, że najlepiej kiedy kogoś zaskoczyć? Jak nas ktoś coś nie zna, oni nie wiedzą, jak my gramy, jaki mamy zespół i to też jest nasz plus. Dlatego, chłopaki, wierzę w was bardzo mocno i mam nadzieję, że dziś o 22:30 przyjeżdżamy tutaj z powrotem, cieszymy się z 3 punktów i ode mnie to tyle.
Ta lampa jest po prostu idealnie.
Luźno nogę i powiedz mi, jak odczuwasz.
No właśnie, nie odczułam bólu przy tym zgięciu całkowicie, nie?
W porządku? Hmm?
Znaczy względem przednich poprzednich to jeszcze coś tam było, a teraz nie czuję nic, dlatego wczoraj jak wyszedłem do truchtu i nic nie czułem, to się cieszyłem, <laughs> ale potem parę kopnięć troszkę mnie zweryfikowało.
Dzisiaj rano wstał, kopnął dwa razy papier. Jest, ty mogę grać!
Do wyjaśnienia sytuacji. Albo jest piłka poza boiskiem, albo w rękach bramkarza. Pokazuję, mam go, idę krótko, koszulka w koszulkę od strony bramki. Do wyjaśnienia sytuacji, dobra?
Tak, panowie!
Panowie! A propos naszego powrotu. Cała piątka przed linię piłki, ale to nie przyglądamy się, rozmawialiśmy rano, tak? Do domu jest pożar, gonimy całą piątkę przed linię piłki. I nieważne, czy zostało u nich dwóch, czy trzech, idą z jeden, czy dwóch z kontratakiem. Cała piątka przed linię piłki, jest gaz!
Tak jak przepracowaliśmy rok czasu, tak jak dzisiaj rozmawialiśmy sobie, zbudowaliśmy coś fajnego, ale żeby na tym boisku, wiadomo, można przegrać mecz, można wygrać mecz, panowie, ale bez serca, bez zaangażowania, bez walki i ambicji, panowie, to nic się nie uda. Żeby każdy po meczu mógł sobie usiąść, nie wiem, na tej kolacji czy gdziekolwiek i żeby mógł powiedzieć, że dał z siebie wszystko, że jest wypruty na maksa, panowie.
Tak jest.
Tak jak mamy atmosferę, panowie, tak samo na boisku. Kto wygra mecz?
And here we go. Hungary, Poland, 3-0.
One Lacko.
Teraz ten mecz to już jest historia. Idziemy dalej. Mamy jutro następny mecz. Jedziemy do hotelu, tam regeneracja jest, wanny dwie z lodem, od razu zimna woda, wskakujemy po 3 minutki, to już fizjo się tym zajmie. I nic, i jutro śniadanie, po śniadaniu tam na grupie będzie plan jutrzejszego dnia, na pewno będzie odprawa z analizą meczu, popatrzymy na spokojnie. Pierwsze koty za płoty, 3-1. Tu nikt nie mówił, że będzie łatwo, że to też był bardzo dobry i klasowy zespół, ale myślę, że z przebiegu meczu powinniśmy stąd wynieść zdecydowanie więcej. To jest takie moje zdanie na gorąco. Ale nic, brawo za wasze zaangażowanie na tyle, na ile dzisiaj mogliście to z siebie dać. Tyle. Brawo.